Okej, okej, okej. Zobaczcie, to się odkleja! Nie, słuchajcie, to nie uda się. Siemano kochani, witam Was bardzo serdecznie. Jak wiecie, <laughs> ho, ho, mamy styczeń, a styczeń zobowiązuje do trochę bardziej szalonych, karnawałowych, brokatowych makijaży. Także taki dzisiaj Wam zaproponuję i przetestuję rzecz, która chodziła mi po głowie już przez długi, długi czas, ale dopiero teraz odważyłam się ją zakupić. I mam tutaj na myśli taśmy liftingujące, które przyklejamy do skroni, związujemy takimi sznureczkami z tyłu głowy i naciągamy sobie tym samym skórę tutaj na oczach, dzięki czemu odkrywa nam się pięknie ruchoma część powieki, powieka nie opada i przez to uzyskujemy taki foxy eyes efekt. Nie byłam przekonana do tych taśm, ale zauważyłam, że masa dziewczyn na Instagramie z nich korzysta, korzystają z nich też profesjonalne makijażystki, na przykład takie, które malują gwiazdy i często możemy zobaczyć efekt przed i po, i ten efekt po jest powalający właśnie też między innymi, a może wręcz głównie dlatego, że dziewczyny mają zainstalowane na skroni taśmy. Także stwierdziłam, że muszę ich spróbować. Wpisałam w wyszukiwarkę Google taśmy liftingujące i wyskoczyły mi taśmy z Many Beauty. A wczoraj, słuchajcie, natknęłam się na stories Klaudii Fechner, z którą sobie czasami piszemy, gadamy właśnie o sprawach makijażowych. Wpadłam na pomysł, żeby zadać jej pytanie o to, czy ma dla mnie jakieś protipy właśnie w temacie taśm liftingujących i ona powiedziała mi, że jej protipem jest to, żeby nie kupować taśm z Many Beauty. Także pff, ja mam właśnie te taśmy. Podesłała mi takie, które są podobno znacznie lepsze i pokażę Wam je tutaj z boku ekranu i pewnie docelowo sobie tamte taśmy zamówię, no ale sprawdzimy, jak działają te, czy są ok, czy będą mi się odklejać, czy może nie. Wiecie, ja potrzebuję teraz makijażu na jakieś dwie godziny, trzy godziny do zdjęć, bo właściwie później nie wychodzę, także nawet jeżeli się odkleją później, to nie będę miała z tym większego problemu, no chyba że odkleją mi się w trakcie wykonywania makijażu, to będzie wtedy gorzej. No i cóż, moi drodzy, zacznijmy sobie ten makijaż. Ja muszę odtłuścić przestrzeń skroni, także najpierw przetrę ją delikatnie płynem micelarnym, a później spirytusem. Specjalnie na tę okazję zamówiłam sobie spirytus, także mm, odtłuszczę sobie tę przestrzeń, bo mam na twarzy pielęgnację i obawiam się, że te taśmy będą mi się mm, przyklejone do takiej wypielęgnowanej przestrzeni odklejać, także chciałabym tego uniknąć, tym bardziej, że słyszałam, że po prostu mają tendencję do odklejania się. Dobra, kochani, tak jak widzicie, podpięłam sobie włosy, Oddzieliłam część od wysokości skroni i otworzyłam to opakowanie. Całe szczęście jest tutaj instrukcja obsługi, bo bym tego nie ogarnęła. W każdym razie, jeśli chodzi o ten zestaw, który ja mam, to zawiera czterdzieści jednorazowych bezbarwnych taśm samoprzylepnych, dwie gumki przeznaczone do liftingu twarzy i jedną gumkę taką białą, nie wiem gdzie już jest, a jest tutaj w takim opakowaniu, mm, przeznaczoną do liftingu szyi. No ale lifting szyi mnie nie interesuje, mnie interesuje jedynie lifting tutaj powiek. Oj, w ogóle jestem ciekawa, czy to jest w stanie się naciągnąć tak, żeby dobrze to na mnie wyglądało i żeby się jakieś dziwne, nie wiem, załamania i żyłki nie pokazywały. To się okaże. E, udało mi się zamontować te sznurki, bo sznurki są luzem do tych tasiemek i robi się to w bardzo prosty sposób. Po prostu przewlekamy przez taką dziurkę metalową końcówkę, która się tutaj ładnie trzyma. To samo zrobiłam z drugiej strony i jak uda mi się już przykleić te taśmy do odtłuszczonej skóry, którą odtłuściłam sobie przed sekundą, to zawiążę te sznureczki z tyłu głowy, a właściwie nie zawiążę, tylko mamy tutaj taki haczyk, który zaczepię o jeden ze słupełków, które mamy tutaj zrobione. Także tyle by było w skrócie. Ogólnie należy odtłuścić skórę w miejscach, w których będziesz przyklejać taśmy, przykleić taśmy do skóry i delikatnie pocierać przez około trzydzieści sekund. Nie wiem czemu, ale się stresuję, boję się, że coś spierniczę po prostu. No ale okej. Hm. Zacznijmy od mojej prawej strony. Prawa ręka, wiecie. Yy, mam nadzieję, że to mi się uda. I mamy przyczepić tę taśmę jak najbardziej do skóry, nie do włosów. A jak widzicie, nie mam tutaj jakiejś szalonej przestrzeni. I nie wiem w sumie, gdzie te taśmy powinny być. Gdzieś chyba tutaj. Także zróbmy to, moi drodzy. I trzydzieści sekund mam to masować. W ogóle mam doczepione włosy i to są włosy typu clip-in, ale planuję mm, przedłużyć je sobie. Nie wiem tylko jeszcze gdzie. Na stałe, w sensie wiecie, zrobić taką metodą, żeby mieć te włosy stale, bez konieczności ściągania, tylko wiecie, ewentualnego podciągania co jakieś trzy miesiące, bo podoba mi się taka długość. A jeśli chodzi o te clip-iny, to pokazywałam Wam na Instagramie, co to jest za marka, z której kupowałam włosy o długości dwudziestu pięciu centymetrów, co nie jest zupełnie takie proste, ponieważ większość firm oferuje włosy od czterdziestu centymetrów wzwyż, a mi aż tak długie nie są potrzebne, wręcz unikam. Także na dole w opisie podlinkuję Wam stronę, z której zamawiałam. Znalazłam ją zupełnie przypadkiem. Jak byłam u mojej fryzjerki, to gadałyśmy o włosach i ona tak szukała właśnie krótszych niż czterdzieści centymetrów w wyszukiwarce i właśnie znalazła te. Okej, już tego masowania chyba starczy. Przejdźmy do drugiej strony. Jeszcze teraz będzie wyzwanie, żeby, wiecie, zrobić to symetrycznie.
Okej, okej, okej. Jak się nie uda, to mam jeszcze trzydzieści osiem innych naklejek, także możemy się bawić do woli. Okej, mamy coś takiego i powiem Wam, że ja mam mega wrażliwą głowę i jak noszę perukę, to też ona musi być tam poluzowana odpowiednio. Nie mogę nosić czepka pod peruką, bo zaraz zboli mnie głowa. Także boję się, że takie naciąganie też będzie mnie mocno uwrażliwiać i nie będzie to takie łatwe dla mnie do noszenia. W każdym razie spróbujmy to, słuchajcie, zawiązać. Ajajajajaj, nie wiem, czy to się uda, bo się już widzę, że się rozkleja ta taśma tutaj z tej strony. To tak ma być, że to się ma odklejać? To tak ma być, że ma się marszyć mi skóra? Nie chyba. Nie, zobaczcie, to się odkleja! Nie, słuchajcie, to nie uda się. Muszę zrobić to jeszcze raz. Pod innym kątem po prostu. Takim nie super do góry. Okej, mamy czas. Nie wiem jak u Was z czasem, ale ja mam go do woli dzisiaj, więc próbujemy nakleić kolejną partię. Jeszcze raz. Odklejam i przykleję teraz bardziej poziomo. No i zobaczymy, no. Może robię coś źle, jeżeli mam tutaj osobę na sali bardziej doświadczoną w klejeniu taśm, to od razu mówię, że każdy pro tip będzie na wagę złota. Dziękuję. Okej, i teraz słuchajcie, muszę zahaczyć to wszystko z tyłu. Nie wiem jak mocno i czy mi się to w ogóle uda. Ja czuję, że mi puszcza ta taśma. Nie wiem, czuję, że to się odkleja i nie mogę tam tego po prostu złapać. Choroba, no nie, nie zrobię tego, ja tego chyba nie zrobię. Okej, mam, mam, ale się odkleja. Oh, nie wiem, to nie powinno tak wyglądać. Z tej strony jest spoko, ale z tej no, robi się taka fala. Dobra, kochani, w cholerę to odkleiłam i muszę zamienić sznureczki, bo nie jestem w stanie nawlec tego dziadostwa z tyłu, jak mam haczyk z tej strony, po mojej lewej stronie. Po prostu nie jestem w stanie. Już zużyłam tych naklejek z dziesięć. Okej, i teraz tak, ten pierniczony haczyk musi się jakoś ułożyć odpowiednio, bo inaczej ja po prostu nie złapię tego słupełka. Nie mogę też naciągać za mocno tej taśmy, bo wtedy się odkleja. Dobra, mam to. Czy to się nie faluje? Nie, trzyma się. Dobra. Zobaczcie, jak się dziwnie jakoś załamuje mi powieka. Ej, czy to tak powinno być? Czy powinno mi się robić coś takiego, taka fala? Dobra, niech to już tak zostanie. Najwyżej będę miała falę na powiece. Po prostu, tak jak Wam powiedziałam, każdy protip jest dla mnie na wagę złota, bo jeżeli robię coś źle, no to będę powtarzać tę procedurę milion razy, aż się nie nauczę. Nakładam sobie Missha Perfect Cover i powiem Wam, że wyglądam trochę jak potwór. <laughs> Co nie? Z takimi naciągniętymi oczami.
I też jeśli chodzi o te sznurki, to zahaczyłam je tak, żeby... O nie, to się odkleja, jakie to jest paskudne! Zobaczcie, co się dzieje. Zobaczcie, co się dzieje. Robię makijaż. Zostawię sobie tę przestrzeń tutaj skroni, że tak powiem, nietkniętą, gdzie tę taśmę będę chciała przymocować i na potrzeby zdjęcia po prostu je przymocuję, ale no nie wiem, albo to jest błąd, wina tych taśm, albo ja jestem jakaś słaba, nie wiem, dajcie mi znać, ale no czy to tak powinno się odklejać po prostu po sekundzie? <laughs> Podkład nałożony, pozwólcie, że poza kamerą skończę z korektorem, konturowaniem, bo tutaj nic odkrywczego nie nałożę. Nałożę korektor z Rimmela The Multitasker, nałożę konturowanie ze Smashboxa, róż z Diora, rozświetlacze z Diora, także po prostu moi ulubieńcy, których w akcji możecie zobaczyć w filmiku Makijaż ulubieńcami dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, który pojawił się ostatnio na moim kanale. Także zaraz do Was wracam. Ok, kochani, twarz mam gotową. Teraz jeszcze bardziej za chwilę zbliżę Was do siebie i przejdziemy do makijażu oczu. Będę z Wami malować całe moje prawe oko, a później poza kamerą zrobię lewe. No i co? To będzie makijaż, wydaje mi się, że w chłodnych tonach, może wręcz takich srebrnych, bo wyjęłam sobie brokat z N Y Xa, srebrny właśnie opalizujący, także mam ochotę go wykorzystać. Co z tego powstanie? Jeszcze nie wiem, mam ochotę właśnie pod te taśmy zrobić sobie jakieś takie cut crease, ale kurczę, bo te taśmy powinnam gdzieś tutaj zamocować, nie wiem, gdzie ludzie je mocują, żeby nie było takiej fali na oku, to ja chyba powinnam gdzieś tutaj przykleić. Co wy o tym myślicie? Kurczę, no nie mam pojęcia. Pod łukiem brwiowym zaaplikuję matowy beż z paletki Sultry. Nie chcecie wiedzieć, jak ona wygląda, bo ostatnio miałam wypadek i odpadł mi czarny cień. Naprawdę już powinnam zamówić sobie świeżą sztukę. W każdym razie na razie używam to, co mam, więc wykorzystam właśnie ten matowy beż, póki jeszcze w tej paletce jakkolwiek istnieje i nie wykruszył się, nie odpadł. Bardzo go lubię. I za chwilę przejdziemy do załamania powieki. I tutaj wykorzystam szary cień w odcieniu Slate z tej paletki, którym zresztą robiłam sobie makijaż brwi. I zaczynam konturować sobie załamanie, a właściwie przestrzeń trochę ponad załamaniem, tak żeby stworzyć kształt cut crease. Chcę, żeby było dość wysoko, żeby mi te taśmy trochę powiekę uniosły i żeby uzyskać efekt takiej, wiecie, dużej powieki. Czy mi się to uda? Mam wątpliwości. Cały czas działam sobie na tym szarym cieniu, Buduję też od razu tę linię dolną, wychodzącą z dolnej powieki i łączącą się z górą. Przejdę teraz do odrobiny korektora The Multitasker od Rimmela i zacznę sobie to wszystko ładnie tutaj czyścić. Teraz biorę precyzyjny pędzelek marki Hulu Precision Set P sto osiemnaście. Po tym, jak udało mi się wyznaczyć ten kształt mniej więcej w połowie drogi, tutaj trochę niżej niż sugeruje mi powieka, tutaj trochę wyżej, to mogę powiedzieć, że jest względnie symetrycznie i czarnym cieniem wzmocnić tę linię, bo chcę, żeby była szarość, ale żeby ta szarość wychodziła z takiego większego przyciemnienia czernią. Użyję teraz eyelinera z Fenty Beauty. Kocham ten eyeliner i serdecznie Wam polecam, po to, żeby wzmocnić tutaj te granice i żeby uzyskać głębię tego cut crease. I użyję teraz czarnego cienia i spłaszczonego pędzelka, żeby pozacierać granice między eyelinerem a tym moim cieniowaniem. Ok, kochani, tak prezentuje się gotowe cieniowanie cut crease. Teraz przejdziemy do wypełnienia powieki ruchomej. I tutaj chciałabym tchnąć trochę życia w ten makijaż, więc wykorzystam cień błyszczący z paletki Mexmo Frozen Roses, ten najjaśniejszy, który zaaplikuję teraz spłaszczonym pędzelkiem na całą tę mm, niewypełnioną przestrzeń. Ten cień opalizuję na niebiesko, także to będzie taki ciekawy smaczek w tym makijażu. Także teraz na moją prawą powiekę nałożę N Y X Glitter Primer. Mniej więcej równomiernie rozkładam go po całej tej przestrzeni, na której mam cień z Mexmo. Zrobiłam sobie też przed chwilą osypkę z pudru, żeby, wiecie, żaden brokat mi się tutaj nie przykleił. Ok. I użyję wspomnianego wcześniej brokatu z N Y X-a. I będę, słuchajcie, korzystać z puchatego pędzelka. O, to będzie pędzelek Hulu D S piętnaście i będę aplikować ten brokat właśnie nakładając go na puchaty pędzel. Dzięki temu uzyskam efekt takiego delikatnego rozproszenia, a nie, wiecie, kumulacji brokatu tylko w jednym miejscu. Ok, pora zmieść teraz nadmiar brokatu z mojej twarzy. Powinien się ładnie odklejać, przynajmniej mam nadzieję. I cóż, moi drodzy, dopracuję sobie teraz tym wcześniej używanym przeze mnie spłaszczonym, precyzyjnym pędzlem z Hulu um, tutaj te granice, bo kilka drobinek mi się do nich przykleiło. Teraz przejdę do N Y X Jumbo Eye Pencil w kolorze czarnym, czyli dokładnie Black Bean i yy, nałożę tę kredkę na linię wodną. Dlaczego ta kredka akurat? Dlatego, że nie mam żadnej innej zgrabniejszej pod ręką.
I użyję teraz odrobiny czerni, żeby rozetrzeć te linie i zatrzeć w szczególności tutaj linię rzęs, żeby nie było takich brzydkich prześwitów. Czerń delikatnie jeszcze rozetrę szarością, której używałam na górnej powiece. Jeżeli troszeczkę za nisko mi się zlazło, to szary cień ma to do siebie, że jeżeli nałożymy na niego beżowy cień, to on nadal pozostanie szary. Ta zasada niestety nie działa w przypadku brązów, bo jeżeli na brąz nałożymy matowy beż, no to wtedy on też szarzeje. Ale tutaj z racji tego, że działamy na szarościach i czerniach, to śmiało możemy matowy beż nałożyć i dzięki temu uzyskamy taką ładną, rozmytą chmurkę szarości. Ok, kochani, w międzyczasie wytuszowałam rzęsy, wyciągnęłam wewnętrzne kąciki czarnym cieniem, nie eyelinerem, bo eyeliner by mi się pewnie rozpłynął. I dokleiłam rzęsy Ardell Demi Wispies Foaming i obawiam się, że są troszkę za mało spektakularne jak do tego makijażu, ale nie mam pod ręką nic mocniejszego, więc po prostu postaram się je um, jak najbardziej podnieść do góry. Ok, teraz myślę, że jest spoko. Nie jest to efekt, co prawda, bardzo dramatyczny, ale w sumie może to nawet i lepiej, dlatego że już nie obciążam dodatkowo spektakularnymi rzęsami tego makijażu, który już sam w sobie jest dosyć obciążający. Ok, kochani, makijaż oczu mogę już uznać za skończony, także przejdźmy do pomadki. Dzisiaj mam ochotę użyć pomadki z Fenty Beauty matowej w płynie Unlocked, bo tak jakoś po prostu bardzo mi do tego wszystkiego pasuje. Hmm? To będzie chyba dobry pomysł. Pomadka nałożona, także makijaż mogę uznać za skończony. Zostało przykleić jeszcze te nieszczęsne taśmy. Specjalnie nie nakładałam tutaj podkładu. No i zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Póki co poświęćmy chwilę na ten makijaż jeszcze przed taśmami, bo coś czuję, że te taśmy ten makijaż po prostu zrujnują. Muszę przyznać, że chyba mi się ten makijaż nawet całkiem udał. To połączenie graficznego kształtu z szarością, czernią i brokatem naprawdę całkiem fajnie wygląda. Także teraz pozwólcie, że znowu postaram się nawlec te taśmy na te sznureczki i spróbuję znowu je przykleić. Odtłuściłam znów tę przestrzeń i przechodzę do aplikacji tych taśm. Nie wiem, to jest ostatni raz, kiedy to robię. Więcej razy nie będzie, przynajmniej nie z tą marką. Jak się nie uda, to się nie uda. No staram się to docisnąć po prostu, aż mnie boli skroń. Nie, to się chyba nie uda. To się chyba nie uda. To jest tak wkurzające. Zobaczcie, już się to odkleja. Co ja powinnam zrobić, żeby to się trzymało? Dobra, teoretycznie to się trzyma. Nie wiem jak długo, pewnie przez pięć sekund. <laughs> I czuję, jak mi puszczają te taśmy. Oh god. Czy jestem jedyną osobą na tym świecie, która wygląda w tych taśmach jak jakiś kosmita?
Ok, kochani, makijaż skończony, taśmy przyklejone, także podsumujmy sobie tę karuzelę śmiechu. Powiem Wam, że nie pamiętam, nie przypominam sobie rzeczy, która by mnie aż tak sfrustrowała w trakcie nagrań. Nigdy chyba nic takiego się jeszcze nie przytrafiło. Dzisiaj naprawdę to był hardcore z tymi taśmami już od samego początku. Mam je na sobie już jakieś trzydzieści minut, zrobiłam zdjęcia i trzymają się na słowo honoru. Ciągle czuję, że się odklejają, więc je sobie po prostu dociskam i wtedy łapią znowu moc i starcza mi to na kilka minut. Także nic nie pomogło. Ja spróbuję zamówić jeszcze te taśmy z polecenia Claudii Fechner, ale chyba ogólnie nie jest to bajka dla mnie, dlatego że wyglądam jak połączenie potwora z kosmitą, przynajmniej tak się czuję, nie wiem, jeżeli tak nie jest, to mnie wyprowadźcie z tego błędu, ale ja znam swoją twarz na tyle, że no widzę, że coś tu nie gra i coś tu jest nie halo, chociaż może po prostu muszę się przyzwyczaić. Mam problem trochę z zamykaniem oczu, bo ta skóra jest tak naciągnięta, że no powieki nie chcą się aż tak dobrze zamykać. Dajcie mi znać, jak Wam się podobam, czy to był dobry zabieg, czy właśnie zabieg, który mnie oszpeca. Jestem bardzo ciekawa, co na ten temat powiecie i myślę, że się zasugeruję Waszym zdaniem. Tymczasem to już wszystko na dzisiaj. Reszta makijażu bardzo mi się podoba i ogólnie makijaż oczu też mi się podoba, no ale podobałby mi się znacznie bardziej, gdybym nie miała tych taśm i nie miała tak mocno naciągniętej skóry i nie myślałabym o tych taśmach non-stop, bo po prostu czuję, jak mnie to tam ciągnie do tyłu i nie jest to po prostu przyjemne, muszę się chyba przyzwyczaić. Reszta makijażu naprawdę fajnie mi się dzisiaj udało, <laughs> powiem nieskromnie. A, co do ust, to nie mam na nich już tylko tej pomadki Fenty Beauty, dołożyłam jeszcze błyszczyk z Hudy do zdjęć, żeby fajnie się błyszczało, także tak to wygląda. Może macie ochotę się zainspirować tym makijażem, na przykład na jakąś karnawałową imprezę albo na studniówkę. W ogóle dajcie mi znać, czy studniówki w tym roku są, odbywają się. Jeśli tak, to jakie macie pomysły na makijaże? Może powinnam coś przygotować, coś na każdą kieszeń. Dajcie mi znać. Tymczasem serdecznie dziękuję za uwagę. Widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Nie mogę się doczekać, aż zdejmę te taśmiska. Także ściskam serdecznie. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Buziaczki, pa, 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 pa.